Cześć widzowie, znowu to ja, Manuel. Zobaczcie, dzisiaj nagram ten calutki domek. Pokażę wam tutaj o ten cały domek. Więc na początku wam przedstawię drugi bok, jak to wejść. Są tu drzwi. Można tu wejść tam do środka. Można to zamknąć tak normalnie. Tutaj jest tam jakieś, tutaj jest tam jakieś łóżko i tam jest, po prostu tam się je. No i na przykład tutaj jest o drugie piętro. To jest parapet. To jest parapet, o takie o. Taki parapecik, że można tutaj osoba jedna stać i na przykład i się tak opalać. I na przykład tutaj jest łóżko, drugie łóżko, tutaj jest brama, a tutaj jest dach cały, tu komin i z niego wylatują rzeczy. I na koniec napiszcie w komentarzach, czy to jest lepszy domek niż umiecie zrobić. I zostawcie łapkę w górę za ten odcinek. Ten odcinek był superowy. Pa, pa!